Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku idziemy jeździć do Marceli po upadku chyba z dwóch tygodni. Dwa tygodnie nie jeżdżone. Także idziemy, wyczyścimy sobie ją, polążuję, ale to już w siodle ją. I zaczynamy jeździć. Ogólnie dzisiaj jest cisza, spokój. Nie wieje, a tam minimalnie, ale to praktycznie nic. Nie pada. Jeszcze muszę zobaczyć podłoże, czy aby na pewno jest dobre. Ale wydaje mi się, że tak, po prostu nie będę, będę tutaj omijała te śliskie błotka małe. I to będzie na tyle. No, także jestem w samej bluzie w końcu. Mam ze sobą brociasy, ale te letnie wzięłam. Czarne, to już pewnie widzieliście, bo nie ma sensu brać zimowych, bo to po co. Dzień dobry. A. Dobra, lecimy się szykować. No także ją sobie przeczyściłam, dałam jej trochę siana, bo przed ruchem zawsze dostaję. Ja czytałam, że siano też może być jako sieczka, także no, już jest wyczyszczona, ogonek też, także lecimy po prostu z czyszczeniem, ona jest taka brudna dzisiaj. Masakra. Przez to, że ta pogoda jest teraz taka zimna i raz jest gorąco, raz jest zimno, to one sierść gubią. Nie wiem. Taka jest moja teoria. Bo w sumie to nie wiem czemu. No. Szybko ją sobie wyczyszczę, żeby wam nie było nudno i tyle. Tak. Super. Tak. Tak.
Dobra, czas na siodło i już sobie przyniosłam nowy sprzęt. W sensie kamizelkę z y, kaskiem, bo zapomniałam. Także no. No wystarczy, że aby siodło ubiorę i tak naprawdę zacznę lonżować. I później aby siebie ubiorę i ogłowię, żeby już ją tutaj nie podpinać niepotrzebnie. I tyle. Także siup. Lecimy z siodełkiem. Lecimy z lonżowaniem, ale to już chyba z kamery wezmę, bo nie chcę dzisiaj przestawiać statywu. Po prostu widzimy się po prostu później. To jest wasz widok, bo więcej nie do, nie jestem w stanie zrobić, żebyście widzieli. Ja myślę, że tak to jest dużo. Także y, taki macie widok. Dobra, idziemy z Marcelą. Ale dziwne wrażenie. Dobra, stoi. Mega dziwne wrażenie, jak usiadłam. Miałam takie, Jezu, jak ona jest wysoka. <laughs> A to wcale nie jest prawda. Dobra, chwilę pochodzę, żeby puścił popręg. Prr, prr, nie ma. Żeby puścił popręg i wtedy podetniemy. Prr, i pójdziemy sobie, no. Dzisiaj na spokojnie z tempem. Może kilka razy kłusem zobaczymy. Tak.
Ogólnie zapomniałam wam powiedzieć, że przez całą jazdę i w kusie, i, i w stępie miałam cały czas wyprostowane łokcie. Ja nie wiem, co ja zrobiłam, co zapomniałam z sobą, ale po prostu ten błąd miałam przez całą jazdę. Jak teraz patrzę na to nagranie, to mi po prostu wstyd. No, ale na następnym razem postaram się już nie zrobić tego błędu i zobaczymy, jak pójdzie, ale no dzisiaj kiepsko, jeżeli chodzi o łokcie, a reszta cała jest ok. W sensie bardzo mogę ją kontrolować, także podoba mi się to. Strasznie mi się posiedzieć w wszędzie.
Idzie. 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 Tak. I tu. I tu. Super. Tak. Super. Super. Tak. Super. Super, Martusia. Prr, stoi. Prr. Super. Puh, ej, ale jestem zmęczona już, a ja dwa razy obgłosowałam. Masakra. Moja kondycja? Prr. Moja kondycja jest tragiczna. Ale nie będę długo. Chwilę, tak jak sobie obiecywałam. Więc jeszcze dwa razy, ma raz i kończę. Super. Tak. Tak, Martusia, super. Super. Tak. Tak.
Tak, o Jezu. Ale poszłam. Tak. Super. Ale ona mi przyspiesza. Idzie. Tak. Super. Dobra, tu już jadę lecę. No coś kiepsko, ale super. Super. Super, Martusia. Super. Tak. Super. Jak ostatni raz będzie ładnie, to po prostu już kończę. Schodzę z niej i będzie na to na tyle. Bardzo fajnie chodzi, bardzo energiczna. Idzie, idzie. Tak. Super. Super, Martusia.
Kuski i tyle. No, jeździłam dwadzieścia minut, idealnie. Dobra, ja ją rozstępuję, e, rozsiodłam i po prostu widzimy się później. Szybko taka zmiana. E, jeszcze wsiadam dzisiaj do Daisy, także muszę szybko ogarnąć. Marceli zrobiłam iGelem, żeby było po prostu szybciej. Chodź! Idziemy, jeździ. Ja ją zdjęłam, aby następna, wiadomo, chodź. Chodź! Kantar. Nie, nie kantar. Ja muszę wyczyścić tą. Jeżeli chodzi o jazdę na Marceli, była mega fajna, taka energiczna, szła, słuchała się. E, ogólnie ona ma momenty, gdzie ona się zatrzymuje. Nie wiem czemu, ale ona się po prostu zatrzymuje i ona sobie stwierdzi, że e, jej się nie chce kusować, to ona się zatrzymuje i to jest ten problem u niej póki co, bo na razie większych problemów nie mamy. Kus y, przepięknie kusuje. No. Także y, tyle do powiedzenia. No, Marcela była bardzo fajna. Ogólnie ona miała taki jeden moment, nie wiem, czy to uchwyciło kamerę. Pewnie nie. Pewnie nie uchwyciło, albo wy po prostu nie zauważyliście, ale... Jezu, Daisy, co ty tu masz? Za czuprynę, chodź tu. Yy, ale Marcela miała taki jeden moment, gdzie mi, słuchajcie, prawie zagalopowała się. W sensie, ja jej tam, wiecie, dawałam więcej łydki, żeby szybciej szła. To ja nie wiem, co ona sobie myślała. Ona chyba myślała tak, już dużo kusowałam na ląży i tu, i pewnie zaraz galop. <laughs> Jakby, ja nie wiem. Jeszcze nigdy nie galopowałam na Marceli, także żeby nie było. Że to jakaś ten, no. Yy, ale naprawdę myślałam, że mi pójdzie tym galopem, ale musiałam przytrzymać i jednocześnie kusować. Także no było ciężko, ale jakoś, jakoś szła. Widzicie w ogóle jaka jest brudna? Chyba nie widzicie. No, także ją szybko sobie wyczyszczę. Także podsumując, Marcela była bardzo fajna, bardzo grzeczna i bardzo reagowała na kont, na kontakt, no. Bardzo reagowała na moje prośby. Nie do końca z tym kusowaniem to już nieważne, ale yy, bardzo fajnie się słuchała, wiecie, jak ja chciałam skręcić, to ona skręcała. Jak ja coś tam chciałam, to ona też to wykonywała i to mi bardzo urzekło, że tak powiem, w tej jeździe. I była bardzo fajna. A teraz wsiadam na Daisy, niespodziewanie, ale powiem wam, że w ogóle mnie palec nie boli od kilku dni. W ogóle mnie tak palec nie boli. Eee, no nie wiem, no na przykład wczoraj chyba nie miałam żadnego jednego momentu, żeby mnie bolał. Także no, podoba mi się to.
I wracam do jazdy. Ej, w ogóle żałuję, że nie wzięłam krótkiego rękawka. Jest mi w tym tak gorąco, że ja nie wytrzymuję, nie? Tata sobie je y, śniadanie, bo wrócił z, z nocki na rybach z bratem. Także sobie je śniadanie. A my mamy chyba godzinę dwunastą, z tego co kojarzę. No, dwunastą. Yy, no, dzisiaj będzie później obiad, no ale co mi to tam poradzi. Przynajmniej dwa konie już będą ogarnięte i to będzie na tyle. Dobra. Daisy, zobacz. Zobacz sobie. Super. Daisy ma ogólnie wywalone takie rzeczy, serio, ona się niczego nie boi. W ogóle niczego. Ja jestem jej bardzo dumna. Po prostu cieszę, że ja wsiadam na nią, że to jest jakiś, jakiś szok, nie? Tak się cieszę. Więc żebyście nie mieli, że ja tutaj, bo ja trochę za dużo gadam, no. Ja trochę za dużo gadam. I tyle. No. Super. Jeszcze pójdę w tym czasie Marceli y, o głowie umyć. W sensie wędzidło. I wtedy dopiero zacznę się ubierać. Po prostu czekam na tatę. I tyle. Dobra. Widzimy się już podczas jazdy. Super. Super. Dobra, już. Dobra, ja jestem po jeździe po dwóch koniach. Yy... I ogólnie zaczęło padać, także akurat na styk wszystko ogarnęliśmy z tatą. Mi pomógł. I w sumie fajnie. Daisy chodziła po prostu stępem, z tatą w ręku, coś tam macie nagrane, coś wezmę z kamery może. Yy, I, i tyle. Marcela, jestem bardzo z nim zadowolona. W ogóle ja się cieszę, że w ogóle wsiadłam w końcu po tylu tygodniach. Ja już nie pamiętam, czy to były dwa tygodnie, czy ty, trzy, trzy. Bo to tak szybko zleciało, że nawet nie jesteście w stanie. Dobra, idę, bo mnie wołają na obiad. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!